Witam serdecznie, szczęść Boże. Dzisiejsza pogadanka jest realizowana w Słupskim Studiu Radia Koszalin. Przy mikrofonie ks. Mariusz Synak, duchowny Kościoła Prawosławnego. W czasie kolejnych kilku spotkań na czele z dzisiejszym chciałbym zaproponować Państwu rozważania, do których skłania lektura pierwszych rozdziałów pierwszej księgi biblijnej, opowiadającej o tym, co było na początku, a której nazwa brzmi, jak większość z Was zapewne się domyśla, Księga Rodzaju. W najbliższych audycjach przyjrzymy się powszechnie znanemu tekstowi, mitowi o stworzeniu świata, ale włożymy w to przedsięwzięcie nieco więcej wysiłku niż w lekturę zwykłego tekstu. A wszystko po to, by zapoznając się z biblijną opowieścią o początkach rzeczy, pośrednio dotknąć kwestii zła, zapytać o jego pochodzenie, o jego naturę i skutki w historii stworzenia. Otwierający Biblię zespół pięciu ksiąg, korpus najstarszych tekstów Biblii, nosi nazwę Pięcioksięgu, ale trzeba zaznaczyć, że mimo starożytności tekstu, opowiadającego przecież o wydarzeniach mających miejsce kilkanaście wieków przed Chrystusem, słowo pięcioksiąg, będące spolszczeniem greckiego terminu Pentateuchos Biblos, jest stosunkowo młody, pochodzi bowiem z pierwszych wieków chrześcijaństwa. Zdecydowanie lepiej byłoby postrzegać pięcioksiąg nie jako pięć kolejnych ksiąg mojżeszowych, jak to jest powszechnie przyjęte, lecz jako jedną księgę podzieloną na pięć części, co zresztą jest dokładnym tłumaczeniem przytoczonego terminu greckiego. Jeden tekst zawierający starannie zredagowane i ułożone w jedną całość historię, kazania, genealogię, opowieści, przepisy prawa, regulacje rytualne i poezję został podzielony na pięć części dla wygodniejszego użytkowania. W jakim celu? Wymusiła to ograniczona objętość zwojów, na których opisano owe historie. Na marginesie nasz noblista Reymont, autor niezwykle obszernego dzieła o polskiej wsi w czterech odsłonach pór roku, miałby w epoce zwojowo skondensowanych tekstów nie lada kłopot, by wykazać się literackim geniuszem. Ale powróćmy do autorów starożytnych. Historie składające się na całość Mojżeszowego Pięcioksięgu, to również trzeba zaznaczyć, pochodzą z różnych źródeł, czasów, środowisk, co każe rozumieć autorstwo Mojżesza jako pewne duchowe, symboliczne przewodnictwo w procesie kompilacji fragmentów, czy też jako autorstwo głównych, podstawowych treści Pięcioksięgu. Ale, proszę mi wybaczyć, nie będę wam, drodzy słuchacze, przybliżał szczegółów powstania Tory, ani źródeł, ani grupy autorów, ani czasów i środowisk, w których powstawały lub mogły powstawać poszczególne elementy, bo nasze spotkanie musiałoby się przerodzić w wykład akademicki. Pozostajmy przy konwencji pogadanki, bardziej odpowiedniej na niedzielny majowy poranek. Wracając do Tory. Tora, czyli prawo, bo tak ten korpus określa tradycja żydowska, nosi jeszcze inną nazwę. 5/5 prawa mojżeszowego. Nazwy poszczególnych części Pięcioksięgu to, po kolei licząc, Księga Rodzaju, po grecku Genesis, opisująca początki świata, ludzkości i narodu wybranego, Księga Wyjścia, grecki Eksodus, to losy Mojżesza, ucieczka z Egiptu, wędrówka przez pustynię, 10 przykazań i inne przepisy otrzymane na Synaju, Księga Kapłańska, regulacje rytualne dla kapłanów i lewitów, Księga Liczb, opisująca szczegóły wędrówki Izraelitów przez pustynię, faktycznie zawierająca duże ilości danych statystycznych i liczb, oraz Księga Powtórzonego Prawa. No właśnie.
Ostatnia księga Pięcioksięgu swą nazwę, powtórzonego prawa, najprawdopodobniej zawdzięcza przypadkowi, a dokładniej pomyłce tłumaczy, którzy hebrajski termin mówiący o odpisie, drugim egzemplarzu prawa z rozdziału 17, wers 18 wspomnianej księgi, brzmiący: gdy twój król zasiądzie na królewskim tronie, sporządzi sobie na zwoju odpis tego prawa, zamienili innym, oznaczającym drugie prawo, powtórzone prawo. Ale w gruncie rzeczy, i tu bibliści są zgodni, pomyłka ta w dużej mierze odpowiada charakterowi księgi, gdyż w swej treści często powtarza materiał zawarty już w innych księgach, w tym liczne przepisy prawne. Wysłuchajmy fragmentu nabożeństwa wieczerni, czyli nieszporów, Psalmu 103 o stworzeniu świata w wykonaniu chóru Kijowskiego Seminarium i Akademii Teologicznej przy Ławrze Kijowsko-Pieczerskiej. Wszystkie prezentowane dziś utwory pochodzą z repertuaru wspomnianego zespołu.
Господи Боже мой, возвеличился еси зело. Творяй ангелы своя духи и слуги своя пламень огненный.
Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси.
Zajrzyjmy zatem do Księgi Rodzaju, do greckiej Genesis, a hebrajskiej Bereshit. Podaję tym razem również nazwę hebrajską i czynię to nie bez powodu, ale o tym za chwilkę. Pierwsze słowa Biblii, a dokładniej Starego Testamentu, a jeszcze dokładniej Księgi Rodzaju, brzmią wręcz sakramentalnie. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Dalej następuje opis aktu tworzenia, pojawia się ciemność, światłość. Bóg wypowiada kilkakrotnie kolejne słowa niech się stanie, a cały opis kończy się podsumowaniem Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre i opisem stworzenia człowieka. To działo się Bereshit, a więc na początku. Warto wiedzieć, że w tradycji hebrajskiej biblijne księgi noszą nazwę albo pierwszych słów, albo pierwszych istotnych słów padających w każdej z nich. Pragnę podkreślić ten mało znany fakt po to, by pokazać, jak wiele z biblijnego przekazu ucieka nam, czytelnikom tradycji słowiańskiej, a więc odbiorcom z innego kręgu kulturowego niż pierwotni adresaci opowieści Starego Testamentu. Otwórzmy tę samą Biblię. W moim przypadku dla potrzeb audycji posługuję się egzemplarzem Biblii Jerozolimskiej na Ewangelii Świętego Jana i przeczytajmy skrótowo pierwsze słowa tej ostatniej z czterech Ewangelii.
Na początku było Słowo. Jakże wyraźne nawiązanie do Bereshit z Księgi Rodzaju. Święty Jan, wychowany w tradycji żydowskiej, w tradycji świętych tekstów Tory, nadał swemu dziełu tytuł pierwszej części pięcioksięgu. Przypadek? Z pewnością nie. To bardzo wyraźne wskazanie na to, że Księga Janowa ma być odczytywana właśnie w kontekście Księgi Genesis. Zarówno święty Jan, jak i pierwsi odbiorcy jego Ewangelii znali liturgiczny język hebrajski, to jest język Pisma Świętego. Pamiętajmy, tym mianem nazywano wówczas to, co, lekko uogólniając, dziś nazywamy Starym Testamentem, i język grecki, w którym albo powstały Ewangelie, albo na który je przetłumaczono zaraz po spisaniu. U świętego Jana hebrajskie Bereshit przyjmuje więc greckie brzmienie enarchii. To nawet coś więcej niż na początku. To opowieść o początku początków, ale pozostawmy tę kwestię dla doświadczonych lingwistów i teologów. Posłuchajmy dalszych słów świętego Jana. Wszystko przez nie się stało. To przecież kolejny opis stworzenia. Mamy tu odpowiedź na pytanie, które w tym przypadku jest postawione nieco inaczej niż na początku Biblii, w pierwszej księdze Pięcioksięgu. Tam tekst, opisując stworzenie świata, odpowiada na pytanie, jak to się stało. Tu natomiast, kto jest sprawcą znanej już historii. Potem dowiadujemy się, skąd wzięło się życie. Bardzo proszę zwrócić szczególną uwagę na pojęcie ciemność. Okaże się bardzo ważne dla naszych rozważań. Święty Jan mówi o Stwórcy. W nim było życie. Życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Genesis, pierwsza księga biblijna, mówi nam: Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. Obaj autorzy przeciwstawiają światłość ciemności. U Jana światłość jest dobra, a ciemność ma charakter ewidentnie negatywny. Uściśli to w swym liście, pisząc: Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Natomiast u autora Heksaemeronu, jak greckojęzyczni ojcowie Kościoła określają sześciodniowy opis stworzenia świata, nie jest to jednak aż tak wyraźne. Mało tego, Bóg stworzył wszystko i wszystko, jak mówi tekst, było bardzo dobre. W dodatku prorok Izajasz przekazuje Boże orędzie. Ja jestem Jahwe i nie ma innego. Ja tworzę światło i stwarzam ciemności. Sprawiam pomyślność i stwarzam niedolę. Ja, Jahwe, czynię to wszystko. A jednak słowa świętego Jana każą się mocno zastanowić. W ich kontekście ewentualne stworzenie i ewentualne dobro owej ciemności przestaje być takie oczywiste. Aby poszukać rozwiązania, powinniśmy wyjść poza świat pojęć fizycznych i postawić tekstowi kilka pytań. A może ciemność nie jest tym, co naprawdę jest? Tym, co potrafi być samodzielnie. Nie jest tym, co rzeczywiście istnieje. Może jest tylko pewnym echem tego, co kiedyś było i co dobre było. A może jest tylko pewnym brakiem, brakiem światłości. Może istnieje jak cień, pasożyt, dzięki bytującemu światłu. Pojawia się tam, gdzie zanika światłość. Bóg ciemność nazwał nocą, ale tekst, w przeciwieństwie do światłości nazwanej dniem, nie nazywa nocy dobrą. Czy nie posuniemy się za daleko, mając odwagę stwierdzić, że być może przebrzmiewa tu jakiś irracjonalny lęk autora, który ten żywi wobec ciemności?
A może to coś więcej niż nieokreślony lęk? Może to ostrożny dystans wobec ciemności, wypływający z doświadczenia wiary, z pewności Bożego przekazu. Czymże więc jest ciemność? Jak powie Ewangelia, po owocach ich poznacie ich. Jakie są owoce, czyli uczynki ciemności? Posłuchajmy świętego Pawła, który napomina Efezjan. Niegdyś bowiem byliście ciemnością, lecz teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. Owocem bowiem światłości jest wszelka prawość i sprawiedliwość i prawda. Nie miejcie udziału w bezowocnych uczynkach ciemności. I w innym miejscu w liście do Koryntian apostoł spyta, stosując jaskrawe przeciwności. Cóż bowiem ma wspólnego sprawiedliwość z niesprawiedliwością? Albo cóż ma wspólnego światło z ciemnością? Albo jakież jest współuczestnictwo Chrystusa z Beliarem? Być może w tej chwili niektórzy z was, moi drodzy słuchacze, wskażą poważny błąd metodologiczny. Objaśnianie sensu tekstów chronologicznie wcześniejszych za pomocą przekazów i świadectw znacznie młodszych to rażące naruszenie pracy z tekstem. Owszem, ale pamiętajmy, że z tekstem natchnionym, wspieranym przez objawienie, rzecz ma prawo mieć się inaczej. Prawda w Biblii objawia się stale i każdy z proroków i ewangelistów jest jej posłańcem. Mojżesz nie jest teologiem, lecz prorokiem i mistykiem. Ale mistykiem i prorokiem jest również święty Jan Teolog, autor m.in. Ewangelii i Apokalipsy. Obaj mają coś do przekazania. Mistykiem i prorokiem jest także święty Paweł. Również i on dodaje coś do omawianego zagadnienia. Wydaje się, że całościowe ujęcie tematu to dobra droga do jego zrozumienia, tym bardziej, że jak czytamy w liście świętego Piotra, nie z woli bowiem ludzkiej zostało kiedyś przyniesione proroctwo, ale kierowani Duchem Świętym mówili od Boga święci ludzie. No tak, ale odsapnijmy nieco, posłuchajmy jakże odpowiedniego dla naszych rozważań o światłości i ciemności hymnu opiewającego Chrystusa o łagodna światłości.
Powróćmy raz jeszcze do tekstu z Genesis. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Mimo ciemności unosi się nad wszystkim Duch Boży. On jest ponad. Ogarnia wszystko, przykrywa, ogrzewa jak ptak siedzący na jajkach, jak obrazowo wyjaśnia to wielki Kapadocczyk z IV wieku, ojciec Kościoła święty Bazyli Wielki, cytując świętego Efrema Syryjczyka. Ten sam ojciec wnosi coś niezwykle ważnego dla naszych rozważań. Posłuchajmy fragmentu jego komentarza do Heksaemeronu. Ciemność, wyjaśnia święty Bazyli, to nie pierwotna jakaś zła siła, przeciwstawiana dobru. Dwie bowiem siły w swej przeciwności, równe sobie nawzajem, w sposób nieunikniony będą dla siebie niszczycielskie i trwać będą w wiecznej walce. Jeśli jedna z nich w swej mocy przeważa nad drugą, to staje się zupełnie wyniszczająca dla przezwyciężanej siły. Ale niebogobojnie byłoby również powiedzieć, jakoby zło miało swój początek od Boga. Więc pytają, jeśli zło nie jest czymś niestworzonym i zarazem nie zostało stworzone przez Boga, to skąd bierze swoją naturę? A temu, że zło istnieje, nikt nie będzie przeczył spośród żyjących. Ja, powiada święty Bazyli, odpowiem na to tak. Zło nie jest żywą i posiadającą duszę istotą, lecz stanem duszy, przeciwnym cnocie i biorącym swój początek z zaniechania starań trwania u dobra, poprzez odpadnięcie od dobra. Zastanówmy się. Jeśli, załóżmy, ciemność nie jest czymś dobrym, jest przeciwieństwem dobrej światłości, to idąc tropem wskazanym przez świętego Kapadocczyka, musimy wiązać owe istnienie z odpadnięciem od dobra. Ale przecież ciemność pojawia się w tekście o stworzeniu już w drugim zdaniu, więc gdzie tu jakakolwiek możliwość odpadnięcia? Na scenie tworzenia nie ma jeszcze pierwszych ludzi i węża. Posłuchajmy. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem, ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód. Ale pamiętajmy, że mamy do czynienia z tłumaczeniem natchnionego tekstu, oryginalnie spisanym w języku starohebrajskim. Co tak naprawdę mówi ten fragment? Bóg stworzył niebo i ziemię. Niebo w języku starohebrajskim brzmi ha-shamaim, oznaczając nie znane nam niebo, To powstało dopiero w drugim dniu, gdy Bóg uczynił sklepienie i nazwał je niebem, albo nawet w czwartym, gdy stworzone zostały ciała niebieskie. Lecz wyższy duchowy świat, a nawet światy, ponieważ występuje tu w liczbie mnogiej. To światy, które już istniały przy stwarzaniu światłości. Inny rzeczownik ziemia, haaretz, to znów nie tylko nasza Ziemia jako planeta, ale wszystko, co jest materialne, wszystko to, co możemy dostrzec, zbadać i określić. Również mikro- i makrokosmos, łącznie z tym, czego istnienia dziś jeszcze nie podejrzewamy. W słowiańskim tłumaczeniu Księgi Hioba czytamy: Gdy stworzone zostały gwiazdy, wychwalili mnie wielkim głosem wszyscy moi aniołowie. Sięgnijmy po kolejną wskazówkę. Symbol wiary. Credo powie o Bogu, że jest Ojcem Wszechmogącym, Stworzycielem nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Stworzone niewidzialne wyższe duchowe światy, które odpadły od dobra. Czy ten obraz nic nam nie przypomina? Z pewnością przypomina, ale o tym już w następnej czerwcowej pogadance, w której pojawią się, oczywiście tylko w tekście, zapowiedziani właśnie aniołowie, Adam, Ewa i gdzieś między nimi ten, który, jak mówi Pismo, był bardziej przebiegły niż wszystkie zwierzęta lądowe, które Pan Bóg stworzył, czyli wąż. Pozdrawiam serdecznie, ksiądz Mariusz Synak, Kościół Prawosławny.